Odchodząca kanclerz Niemiec Angela Merkel znalazła się w ogniu krytyki. W ubiegłym tygodniu niemiecka polityk najpierw rozmawiała z Władimirem Putinem, a następnie dwukrotnie z Aleksandrem Łukaszenką. Dotąd białoruski dyktator był ignorowany przez społeczność międzynarodową po tym, jak sfałszował wybory.
Powiedziałem panu prezydentowi, że Polska nie uzna żadnych ustaleń, które zostaną podjęte, jak to się mówi, ponad naszymi głowami.
Działanie odchodzącej niemieckiej kanclerz bardzo negatywnie oceniane jest m.in. w krajach bałtyckich, ale spotkało się też z krytyką również w samych Niemczech.
To było katastrofalne. Jest jasna polityka uzgodniona w Radzie Europejskiej, że Łukaszenka nie jest legalnym prezydentem Białorusi i wczoraj pani Merkel całkowicie to podważyła.
Po rozmowie z Angelą Merkel rzeczniczka Łukaszenki przekonywała, że utworzony zostanie korytarz humanitarny do Niemiec.
Unia Europejska tworzy korytarz humanitarny dla 2000 uchodźców, którzy znajdują się w obozie. My bierzemy na siebie współpracę, o ile to możliwe. Pozostałe 5000 ma powrócić do swoich krajów. Angela Merkel ma prowadzić rozmowy z władzami Unii Europejskiej co do tworzenia takiego korytarza prowadzącego do Niemiec.
Zaprzeczył temu jednak niemiecki minister spraw wewnętrznych.
To, czego na pewno nie zrobimy, to nie przyjmiemy tych uchodźców do naszych krajów. Jeżeli byśmy ulegli, jeżeli przyjęlibyśmy tych uchodźców do krajów europejskich, to by oznaczało, że sprawdziłby się plan Łukaszenki.
Robert Kropiwnicki, panie pośle, wiemy, że Donald Tusk rozmawiał z Angelą Merkel przed ogłoszeniem tych informacji dotyczących rozmów pani Merkel i z panem Putinem i z panem Łukaszenką. Co było przedmiotem tych rozmów? O czym rozmawiał? Co mówił Donald Tusk?
Albo jako kto?
<clears throat> Sytuacja w Europie i też w Polsce, bo nas to naprawdę martwi. Niestety też nieporadność naszego rządu w tej sprawie, bo
Ale to Donald Tusk miał jakieś informacje dotyczące tego, jak funkcjonują polskie służby, jaka jest sytuacja na granicy, jakieś informacje wywiadowcze, jakieś informacje od służb?
wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja, taka, że napór na granicę trwał, a rząd polski nic nie robił, żeby ten kryzys rozwiązać. Że raczej mieliśmy cały czas wrażenie, że rząd polski rozgrywa to do wewnątrz, strasząc Polaków, a nie rozwiązując sprawę na arenie międzynarodowej.
Nic nie robił?
A to jest kryzys dyplomatyczny i trzeba go rozwiązać dyplomatycznie. I skutek jest taki, ależ oczywiście, że tak, że polska dyplomacja sobie nie poradziła w tej sprawie.
To jest kryzys dyplomatyczny? Ale to oznacza, że jeśli to jest kryzys dyplomatyczny, to oznacza... Ale to jest kryzys dyplomatyczny, to oznacza, że z Łukaszenką sprawę należy rozwiązać na niwie dyplomatycznej?
Oczywiście, że ktoś musi w końcu rozmawiać z Putinem i Łukaszenką, bo to są nasi sąsiedzi.
Czyli Donald Tusk spotkał się z Angelą Merkel, żeby namówić ją, żeby rozmawiała z Putinem i żeby rozmawiała z Łukaszenką?
Nie wiem, do czego namawiał Donald Tusk, ale wiem, że Angela Merkel po prostu wzięła to na siebie, rozmawiała z Putinem, rozmawiała z Łukaszenką, Macron rozmawiał z Putinem i załatwili sprawę, a rząd polski nic nie załatwił.
Jak to pan nie wie? I to jest dokładnie... To ja chcę tylko dopytać, czy to jest to, z czym...
Każdy kraj znaczy tyle, ile jakich ma sojuszników, po prostu.
To ja się cieszę, bo to jest jasna deklaracja.
A nasz rząd nie ma żadnych sojuszników. No.
Czy to oznacza, że Donald Tusk pojechał do Angeli Merkel i powiedział: pani kanclerz, bardzo proszę, żeby pani za nas załatwiła tą sprawę i żeby porozmawiała pani z Putinem i z Łukaszenką, bo moje państwo Polska sobie nie radzi i pani musi to zrobić?
Upraszcza pan. Upraszcza pan, ale na pewno była rozmowa dotycząca Ludności na polskiej granicy. I rząd polski nie był w stanie tego załatwić.
Nie, ale czy... Zaraz, czy...
A co on się w to wtrąca?
I to jest dramat, że rząd polski, bo wy chcieliście to rozgrywać do wewnątrz, strasząc Polaków, a po prostu Angela Merkel, Macron załatwili tę sprawę za was po prostu.
Jako kto pojechał? Ale jako kto pojechał? Ale jako kto pojechał? No panie pośle, ale kto, kim jest Donald Tusk? Czy jest minister spraw wewnętrznych, minister spraw zagranicznych? Ale
Dobra, a to ja...
I
jak to za was?
Przepraszam.
uratowali Polskę, no tak naprawdę, po raz kolejny.
Jak może obywatel Donald
No.
Tusk pojechać do szefa innego państwa, do kanclerz Niemiec i nagle negocjować sprawy, które dotyczą spraw, których no, władzę w Polsce sprawuje Zjednoczona Prawica? Jako kto pojechał? To
Nie, ale przepraszam,
Wszystko się panu
zdrada stanu.
panie pośle.
Pan się przyznał, że zdrada stanu.
pomieszało, jak zwykle. Zapomina pan o tym, że Donald Tusk jest szefem Europejskiej Partii Ludowej, której również jest członkiem Angela Merkel.
A co ma do tego Partia Ludowa akurat? No i co z tego?
I naprawdę ma dużo wspólnych.
A miał do tego zobowiązania?
To jest sprawa europejska, a wam się wydawało, że to jest wasza
Nie. Jak to europejska? Pan jeszcze niedawno twierdził, że
Panie
zaściankowa, że wy na
w ogóle tematu
pośle.
tym po prostu będziecie interesy kręcić, że będziecie robić kolejne ciemne interesy, że będziecie mur budowali 3 razy droższy niż Litwini, tylko po to, żeby oszukiwać
nie ma. Jakie interesy? No ja wiem, że rozumiem, że
Panie
Polaków. I
po wojen trzeba,
pośle, przepraszam.
chcieliście kolejny raz oszukiwać Polaków po prostu.
bo trzeba wszystkich puszczać.
Panie pośle, ja mam tylko jedno pytanie, bo pan powiedział, że Angela Merkel ten problem rozwiązała. Dzień po rozmowie Angeli Merkel z Aleksandrem Łukaszenką mieliśmy największy atak na polską granicę. Mieliśmy największą eskalację tego kryzysu bezpośrednio po tej rozmowie. To by wskazywało na to, że raczej jest odwrotnie. Wczoraj mieliśmy, dzisiaj w nocy, przepraszam, panie pośle, dzisiaj w nocy, panie pośle, jak ustąpił?
Ale trzy dni później kryzys ustąpił. No.
Dzisiaj mieliśmy 200 prób nielegalnego przejścia granicy.
Póki co.
Wczoraj 500. Wczoraj kilkaset osób stoczyło coś w rodzaju no, bardzo podobnej, tylko nie transmitowanej przez telewizję, nie pokazywanej przez telewizję walki w nocy.
Zobaczmy, co się będzie działo. No, po prostu. Od początku, panie redaktorze,
To się dzieje codziennie, nic się nie skończyło. To co rozwiązała Angela Merkel?
od początku tego kryzysu, to, że Łukaszenka mówi, że będą odsyłać ludzi do Iraku, że 5000 ludzi będą odsyłać i proszę zobaczyć, my od początku mówimy, że to nie jest tylko polska sprawa, że kluczem jest to, żeby uruchomić naszych sojuszników europejskich, sojuszników natowskich, po to, żeby pokazać, że to jest sprawa międzynarodowa, a nie tylko polska.
Ale panie pośle, 200 osób dzisiaj, 500 osób wczoraj, przedwczoraj również 500, co zostało załatwione? No przecież dzieje się dokładnie to samo, co się działo, nic się nie zmieniło. Tyle tylko, że pan Łukaszenka został uznany za równego Angeli Merkel.
Zobaczmy, co się będzie działo w następnym tygodniu i poczekajmy. To nie jest kryzys.
Nie, ale pan powiedział, że to już zostało załatwione.
Według oświadczeń administracji Łukaszenki będą się z tego wycofywać. I to.
Według oświadczeń administracji Łukaszenki to zdaje się korytarze.
Ale cytowaliście to
No bo
To jest jakieś
przed chwilą.
korytarze, twierdzą, że
szaleństwo.
Ale cytowaliście, że będą odsyłać.
korytarze humanitarne miały być, ale nikt się z tym nie zgadza.
Zobaczmy, czy będą to robić. To po prostu.
Panem się powinna...
Jak najważniejsze, trzeba się zbroić i trzeba szukać sojuszników.
Panem... To jest jakieś...
Jak nie będziemy szukać sojuszników, to zostaniemy z tym sami. Czy wy naprawdę nie rozumiecie, że to jest bardzo poważny kryzys?
Marek Suski, jak rozumie, rozmowy pomiędzy Angelą Merkel, Władimirem Putinem, który odesłał no, Angelę Merkel do Łukaszenki. No i faktycznie rozmowa z Aleksandrem Łukaszenką nastąpiła.
Ja rozumiem zdenerwowanie tutaj pana posła, bo to, co zrobiła Angela Merkel, to jest katastrofa.
Z terrorystami się nie rozmawia, z ludźmi, którzy są satrapami, fałszują wybory, też się nie rozmawia. A tu nie dość,
Wie pan, żeby uratować mój kraj, z każdym będę rozmawiał.
no to ratować kraj to trzeba broniąc polskich granic, a nie biegając tam z torebkami i próbując sforsować granicę od drugiej strony.
Jak Churchill z diabłem zawrę kontrakt, żeby uratować mój ojczyznę.
Na arenie międzynarodowej Polska ma wielu sojuszników i słyszymy wypowiedzi prezydentów, premierów, słyszymy wypowiedzi NATO płynące, wsparcia z Wielkiej Brytanii. Przyjeżdża kompania wojska, która będzie nas wspierać. Tych sojuszników mamy wielu. Niestety wrogów największych to mamy w kraju, którzy atakują polską granicę i polskich żołnierzy, którzy tej granicy bronią. Natomiast to, co zrobiła Angela Merkel, no to po pierwsze Putin z Łukaszenką się śmieją, bo Łukaszenka, który był nieuznawany, został uznany jako partner, z którym można rozwiązać problem. Po drugie, usłyszeliśmy, że tak, Polsce się zabiera pieniądze, a ma się dać dyktatorowi pieniądze na rozwiązanie problemu. Więc to w tym momencie Łukaszenka jest wygrany. Putin z Łukaszenką się śmieją z naiwności tej całej ludowej partii, którą zarządza Donald Tusk i z tego, co zrobiła Angela Merkel. Naprawdę nie idźcie tą drogą.
Ale panie pośle, wy naprawdę nie rozumiecie wagi sytuacji?
Nie idźcie tą drogą. Właśnie bardzo rozumiemy.
Że jeżeli nie zbudujemy sojuszu międzynarodowego wokół tej sprawy, to sami z tym zostajemy, jak w 39, no.
To wy nie rozumiecie. To wy nie rozumiecie wagi. Ale proszę mi nie przerywać. Proszę, no właśnie jak w 39.
Jak w 39 chcecie, żebyśmy zostali sami, no po prostu.
Tak, tak, Ribbentrop, Mołotow, a teraz Angela Merkel z Putinem nad polskimi głowami rozmawia o naszych sprawach. To jest skandal i wy to jeszcze popieracie, a wasz Donald Tusk, wysłannik Angeli do Polski, próbuje tutaj robić jeszcze większe zamieszanie.
Panie Przewodniczący, czy Donald Tusk w jakiś sposób konsultował się albo informował polski MSZ, państwo polskie o tym, że zamierza podjąć rozmowy, no jest szefem partii opozycyjnej, czy zamierza podjąć rozmowy z kanclerz Niemiec o sprawie, która może mieć istotną kwestię dla polskich granic?
Donald Tusk konsultuje z Angelą Merkel to, co robi w sprawach polskich, a nie z polskim rządem. To zresztą czyni od wielu lat. Odkąd został tak zwanym królem Europy, niczego dobrego dla Polski nie zrobił. No, przypominam sobie, co robił, jak był premierem, jak szkodził Polsce. Natomiast to, co w tej chwili robi, to jest ciąg dalszy, kontynuacja po prostu załatwiania interesów niemieckich, tym razem katastrofalnych, bo to, co zrobiła Angela Merkel, na przyszłość ma katastrofalne skutki, bo dyktator widzi, że atakując Polskę może zyskać uznanie jako prezydenta i jeszcze pieniądze.
Ale poczekajcie, zobaczcie, czy to będzie miało efekt, a nie wy wszystkich po prostu obrażacie i taka jest polityka zagraniczna polska, no.
To po prostu jest katastrofa polityki międzynarodowej Angeli Merkel. Na koniec popełniła największy błąd swojego życia.
Weryfikować.
Dobromir Sośnierz, panie pośle, z tej dyskusji wynikałoby przynajmniej z jednego z punktów widzenia, że ochronić granice mogą tylko międzynarodowe porozumienia i że no, Polska powinna koncentrować się na budowaniu międzynarodowych porozumień raczej niż na swoich własnych działaniach chroniących granice Konfederacji, stosunek Konfederacji do tego procesu.
No nie, no to właśnie jest to, z czym chciałem się nie zgodzić z wypowiedzi Posła Kropiwnickiego. Zdecydowanie państwo powinno mieć, każde poważne państwo powinno mieć możliwość samodzielnego załatwienia takiego problemu, jak forsowanie jego granicy, bez odwoływania się do kogokolwiek. Jeśli państwo nie ma takiej zdolności, no to jest państwem niesamodzielnym, wasalnym, z którym nikt się nie będzie liczył. Jeśli jednocześnie mówimy, że oburzamy się, że te sprawy załatwiane są nad naszymi głowami, a w tym samym czasie prowadzimy ciągle taką politykę, że wdajemy się w jakiś konflikt międzynarodowy, na przykład z Łukaszenką, a później, kiedy on eskaluje, to biegniemy do Unii Europejskiej. Jedyne, co właściwie mamy w tej wojnie do zaoferowania, to w tej wymianie ciosów, tej drabince eskalacyjnej, to są rzeczy, w których musimy liczyć na Unię Europejską, na nałożenie sankcji przez kogoś innego, no to nie jesteśmy podmiotem. To po co, jeśli my za każdym razem, jak wdajemy się w awanturę, wołamy na pomoc starszego brata, to za chwilę ktoś dochodzi do przekonania, że po co ja mam z tym tutaj rozmawiać, to ja od razu z tym bratem się porozumiem. Dokładnie tak samo, jak przecież nawet pan poseł Kropiwnicki tutaj mówił, żebyśmy rozmawiali z Putinem, czy pani Żukowska, nie pamiętam, żebyśmy rozmawiali od razu z Putinem, tak? A nie z Łukaszenką. No to dokładnie na takiej samej zasadzie niektórzy dochodzą do wniosku, że to nie rozmawiajmy z Polakami, skoro oni tak wołają Unię na pomoc, to porozmawiajmy od razu z Unią, porozmawiajmy od razu z Merkelową, tak? No bo Niemcy raczej to jest ta siła sprawcza w Unii Europejskiej. Więc przede wszystkim, jeśli wdajemy się w konflikt z Białorusią jako państwo frontowe, które w ogóle tutaj
Ale to nie my wdaliśmy się w konflikt, to oni na nas napadli, panie pośle.
na arenie międzynarodowej, na arenie Unii Europejskiej, ale mówię wcześniej, w awanturę wdaliśmy się wtedy, kiedy podważyliśmy legalność jego władzy. Czy to...
A pan ją uznaje? Pan uznaje legalność tej władzy? Satrapy Łukaszenki?
Ja oczywiście przyjmuję, że prawdopodobnie on te wybory sfałszował.
Tak czy nie?
Natomiast to, czy my powinniśmy być państwem frontowym w tym konflikcie, czy my na siebie powinniśmy ciężar odpowiedzialności brać za konfliktowanie się z Białorusią, to wydaje mi się, że nie. No co osiągnęliśmy? Czy te wybory podważyliśmy?
Tylko żaden kraj oprócz Rosji nie uznał tych wyborów.
Czy jest chociaż odrobinę mniejsza władza Łukaszenki dzięki temu, że go podważaliśmy? No tak, tylko w tym sensie, że wpadł w orbitę wpływów w Rosji ostatecznie. To, że Rosja oświadczyła właśnie, że otacza swoim parasolem ochronnym Białoruś, to jest ostateczna klęska naszej polityki wobec Białorusi.
Nie, panie pośle, ja jeszcze dodam tylko jedną rzecz.
Wypchnęliśmy Białoruś ostatecznie
No,
Naszej?
w... Tak, naszej.
Światowej,
otoczenie
Nic nie
światowej.
Białorusi
osiągnęliśmy tym
Żaden kraj nie uznał
rosyjskim
konfliktowaniem się.
tych wyborów.
protektoratem nastąpiło w momencie, kiedy powstało państwo związkowe ZBiR i to było 20 parę lat temu.
Znaczy, państwo związkowe jeszcze nie powstało. Państwo związkowe nie powstało i przez wiele lat się Łukaszenka próbował lawirować, bo Łukaszenka próbował lawirować między wpadnięciem w łapy Putina a Zachodem.
No dobrze, no nie powstało. ZBiR istnieje i istnieje zwierzchność rosyjskich sił zbrojnych nad siłami zbrojnymi Białorusi i się właśnie o tym przekonujemy.
My no, ewidentnie wepchnęliśmy go jeszcze głębiej w... Znaczy, no, efekt jest widoczny, tak? No, teraz zostało to przypieczętowane, będziemy mieli ruskich żołnierzy na naszej granicy. Czy o to nam chodziło?
Ruskich żołnierzy na naszej granicy mamy od
I tak mamy w
Co
dłuższego czasu,
Kaliningradzie.
osiągnęliśmy tym bojowym pokrzykiwaniem?
bo mamy z Federacją Rosyjską Związek.
Co osiągnęliśmy tym delegitymizowaniem sąsiedniego państwa?
Marek Suski.
Co osiągnęliśmy utrzymywaniem białoruskiej opozycji na swoim terenie? No tylko to, że nasi rodacy tam zostali potraktowani jako zakładnicy tego konfliktu i to, że mamy burdel na granicach w tej chwili. To osiągnęliśmy i jeszcze sobie nie potrafimy z nim poradzić, bo biegamy do Unii Europejskiej o pomoc.
Marek Suski, jak się odniesie do tego, co mówi Dobromir
No to jest nielogiczne. Po pierwsze dlatego, że cały świat, oprócz Rosji oczywiście, nie uznał tych wyborów, więc my powinniśmy, jak pan proponuje, razem z Putinem uznać Łukaszenkę.
Nie, ja nie mówię, że powinniśmy uznać.
No tak, no dokładnie, jeżeli pan mówi, że to wynik naszej polityki, polskiej polityki, wynik, no ale to zaraz, zaraz, no ale ja rozumiem, że pan, ale to pan, rozumiem, ma pretensje do Platformy, bo to oni zapraszali na swoje eventy też białoruskich opozycjonistów.
Nie, powiedziałem tylko, że nie powinniśmy być państwem frontowym w tym konflikcie. Tak, bo zapraszanie do siebie alternatywnego ośrodka władzy w postaci białoruskiej opozycji jest aktem wyjątkowo wrogim wobec sąsiedniego państwa. Też.
Natomiast jeżeli to są naszego pochodzenia, z polskimi korzeniami, obywatele, którzy są prześladowani w jakimś kraju, to my ich po prostu przyjmujemy i otaczamy opieką. To jest normalne. Wszystkie kraje normalne, cywilizowane tak postępują. I zarzut z tego, że myśmy przyjęli prześladowanych ludzi na Białorusi i z tego powodu Łukaszenka na nas napadł, to jest po prostu kompletnie nielogiczne.
Ale to nie mówimy o swoich... Nie, alternatywny rząd, że tworzymy tutaj.
Panie pośle, ja myślę, że po pierwsze, no niech pan spojrzy na fakty.
Nie, dlaczego na nas napadł? To dlaczego na nas napadł?
Łukaszenka napada na Polskę, wykorzystując tych imigrantów, no bo to nie są uchodźcy, szkoląc ich, jak mają atakować, przywodzą tym atakom ich jakieś służby, bo przebrani w cywilne ubrania funkcjonariusze, którzy się tam podczołgują, szkolą, jak dźgać nożem polskich obrońców i pan
Przepraszam, panie pośle, ja przerwę na sekundę, ponieważ materiał
No
mówi o tym, że
opublikowany...
jasne, że tak, ale no to właśnie dlatego się to wydarzyło.
my powinniśmy tutaj być.
Граничников все, что будет у вас под рукой.
Your task is to throw at the cops all things you will have.
Например, камни, бутылки, бревна, палки.
For example, stone, bottle, cloth.
Бросили, отбежали.
Throw and immediately run away.
Следующее. Ты иди сюда.
Next, you, Party. Party, don't be afraid.
Одевай.
Put on.
У вас будут арматура, ножи.
You will have metal fittings and knives.
Ваша задача бить по незащищенным местам.
Your task is hit the cops where they are not protected.
Od razu przypomnijmy też, jak wyglądał sam atak na polską granicę w ostatnich dniach. Bardzo proszę.
Trzy państwa wschodniej flanki NATO i Unii Europejskiej, Polska, Litwa, Estonia, zostały zaatakowane za pomocą sztucznie wywołanej fali migracyjnej przez zależnego od Federacji Rosyjskiej dyktatora Białorusi Aleksandra Łukaszenkę. We wtorek migranci przystąpili do szturmu na polską granicę.
Polskie służby zdążyły na czas, zatrzymano te osoby, nie weszły do Polski, są z powrotem Tam, gdzie ich pobyt jest legalny.
Podczas obrony granic 12 polskich funkcjonariuszy zostało rannych.
W nich celowano różnego rodzaju kamieniami, które wyrzucane były przy pomocy procy. Następnie obrzucano ich też i granatami hukowymi, i granatami łzawiącymi.
Federacja Rosyjska i reżim Łukaszenki wykorzystują elementy wojny hybrydowej opisane przez szefa Sztabu Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej.
Według Gierasimowa przybierają one postać działań o charakterze politycznym, ekonomicznym, informacyjnym i humanitarnym.
O niehumanitarne działania Polskę oskarżył rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow.
Zachowanie strony polskiej jest absolutnie nie do zaakceptowania. Myślę, że gaz łzawiący, armatki wodne, strzelanie nad głowami imigrantów w stronę Białorusi to wszystko odzwierciedla próbę ukrycia swoich działań. Nie mogą oni zrozumieć, że naruszają wszelkie normy międzynarodowego prawa humanitarnego.
A na Twitterze europoseł Platformy Obywatelskiej Janina Ochojska.
Użycie armatek wodnych na migrantów, którzy nie mają się gdzie osuszyć, grozi śmiercią z powodu zamarznięcia. Obciąży ona Straż Graniczną oraz Mariusza Kamińskiego.
Więc jeżeli byliście przeciwni temu, żeby budować jakąkolwiek barierę na granicy, a właśnie się dowiedzieliśmy w tym tygodniu,
uważamy, że trzeba wybudować skuteczny mur, efektywny po prostu.
Ale ta nie jest skuteczna, nawet jeśli jest tymczasowa.
Te argumenty.
Proszę?
Ta, która jest w tej chwili, nie jest skuteczna, skoro ten atak się nie powiódł.
To jest tymczasowe, no przecież widać, że
no ja wiem, bo ona jest tymczasowa, ale czy ona jest skuteczna?
I dlatego trzeba
tymczasowo jest skuteczna, ale Tylko dlaczego ma być 3 razy droższa niż na Litwie?
to dlaczego byliście przeciwko? Ale ta nie jest 3 razy droższa, ta jest po prostu tymczasowa.
Nie, no ale to są barierki ustawione jak w Warszawie na krakowskim Przedmieściu.
Byliście przeciwko tym drutom.
Proszę, granica musi być strzeżona efektywnie.
No ja wiem, dlatego byliście przeciwko tej barierze.
I to jest dla nas...
No i będzie jeszcze bardziej.
nie tej,
Czyli za tą barierą
no dokładnie
jesteśmy przeciwko temu, żeby budować 3 razy drożej niż na Litwie.
Nie, ale
bo nie ma żadnego uzasadnienia, żeby nasz mur był 3 razy droższy od tego, który budują Litwini.
Poruszajmy się naprzód. No ja nawet przyjmuję ten argument, to już nasi widzowie ocenią, tak? Ale mnie chodzi o to, czemu byliście przeciwni. W momencie, kiedy nie było tych barier, krytykowaliście rozkładanie tymczasowych barier drutu kolczastego, mówiliście, że to jest niehumanitarne działanie, że to jest jak mur berliński. Mówiliście całą masę, krytykowaliście to rozwiązanie.
Że zwierzęta będą się
Odpowiadać za moje słowa.
Na ten temat
Przede wszystkim mogę odpowiadać za moje słowa. Uważam, że granica musi być strzeżona efektywnie. Rozkładanie drutu takiego po prostu na chybił trafił, to była po prostu pod publiczkę. Te konferencje ministra Błaszczaka z karabinami.
To było widział pan sytuację, przecież to pomogło.
Guzik, prawda, cały czas tysiące ludzi przeciekają przez tę granicę.
No, czy wy tego nie że jest okres godowy łosi i nie wolno rozstawić żadnych zabezpieczeń, bo jest bukowisko.
Niech się pan łosiami zajmuje.
Ale wy się tym zajmowaliście.
To pan przed chwilą...
Niemcy mówią, że 9 tysięcy osób przeszło przez Polskę.
To którędy oni przeszli? No właśnie
Panie pośle, ale który z
Przez Litwę między innymi.
tamtędy, przez ten niby wasz
poglądów, bo
Przez Litwę między
No
już jeśli pan
innymi.
szczelny
właśnie
nie chce się,
mur. No guzik, to
dlatego
jeśli pan nie chce, przepraszam, jeśli pan poseł nie chce
jest po prostu dziurawe jak sito.
jest wybudowana zapora, żeby nie przeciekali przez Polskę.
wypowiadać się za polityków Platformy Obywatelskiej i innych, to ja bym prosił, żeby pan wyjaśnił sprzeczność już w tym, co pan powiedział w tej chwili, w tym programie. No bo z jednej strony pan mówi, że ta bariera tymczasowa okazała się skuteczna, a teraz mówi pan o rozkładaniu na chybił trafił drutu kolczastego, czemu jest pan przeciwny. No to ten rozkładany na chybił trafił drut w wypadku ataku na Kuźnicę i wielu innych jest po prostu podstawową barierą, z którą muszą sobie poradzić tamtejsze służby i działa. No więc który z poglądów jest poglądem, który pan reprezentuje w tej chwili?
Takiej, że musi być elastyczne i skuteczne przede wszystkim. I tam, gdzie tymczasowe zapory są skuteczne, można je stosować, ale nie można mówić, że to jest podstawa ochrony polskiej granicy, drut kolczasty rzucony na chybił trafił, bo to jest po prostu
No to jest skuteczne. To jest skuteczne.
Ja ciągle nie
Podstawą polskiej
prowizorka.
rozumiem, ja ciągle nie
granicy jest
I wam się
rozumiem.
wojsko, służba graniczna, policja.
marzy państwo prowizoryczne, bo na tym po prostu robicie kasę.
Dobromir Sośnierz, znowu kwestia samej bariery, jak rozumiem w tej kwestii Konfederacja nie ma wątpliwości, że granice polskie powinny być wzmocnione w ten sposób, no bo to jest też kwestia tej bariery, która ma być budowana, decyzja jest już podjęta, ale spory widzieliśmy.
Faktem jest to, że ta bariera, którą tam mamy, ta tymczasowa, jest zdecydowanie niewystarczająca i że Litwini budują swoją taniej, szybciej, są bardziej zaawansowani w tych,
Też budują, zdaje się, trochę inną, to też, no budują inną barierę niż Polska,
4 metry budują, a my 2,5.
ale są bardziej zaawansowani w pracach nad budową trwałej bariery, już ona tam staje, u nas dopiero są tam, prawda, plany co do tego, więc oczywiście no, jesteśmy w tym spóźnieni.
stąd, jak rozumiem, również inne ceny.
Ta nasza reakcja jest spóźniona, zwłaszcza że podobno wiedzieliśmy o tym mniej więcej w tym samym czasie, co Litwini, o tym narastającym zagrożeniu, więc tutaj no, nie ma usprawiedliwienia, dlaczego nasze państwo miało sobie gorzej radzić niż Litwa w tej sprawie. Ale przede wszystkim no, widać, że te zasieki, które tam mamy, są do pokonania bez problemu, jeśli tam wojsko za nimi nie stoi. Na wojsko zachowuje się zbyt biernie, znaczy to nie wina wojska oczywiście, tylko braku decyzji politycznej. Już ile trwało, zanim żeśmy tych armatek użyli. Nie można pozwalać na to, żeby nasi żołnierze byli obrzucani kamieniami, żeby nasze urządzenia graniczne były niszczone bezkarnie. Jeśli coś takiego zrobiłby chuligan w Polsce, to byłby w areszcie za 5 minut.
No tak, panie pośle, ale mam wrażenie, że wszystkie te incydenty, które są opisane...
Dostałby gumową kulką i zaraz by mu się odechciało. Ja nie rozumiem, dlaczego tolerujemy przemoc na własnej granicy skierowaną wobec własnych żołnierzy i jedyne, czym odpowiadamy, to armatkami wodnymi.
No bo to integralność granic, nie można.
Ale oni są na terytorium innego państwa
Co, strzelać mamy? Nie, nie, nie,
Oczywiście,
jednak nadal.
nie. Nie, nie, nie można, nie można.
Nie, nie można.
Pan, to Łukaszenka by tego chciał.
jeśli z terytorium sąsiada jesteśmy,
Nie, nie, nie możemy. Z uwagi na prawo międzynarodowe.
Nie, to jest właśnie...
trudno,
Pan by chciał, żeby polskie
Ale jak
nasza reakcja ma być,
wojsko się dało
trudno, no ma dojść do
nasza reakcja,
sprowokować.
wymiany ognia?
jeśli tak, jeśli na
Nie,
Pan naprawdę chce
nasze terytorium jest
nie.
wojny? No nie, no.
ostrzeliwane z terytorium sąsiada, nasza reakcja ma być tak szybka i stanowcza, żeby
Że mógłbym... Mogę? Mogę?
Panie pośle, ja nie rozumiem jednej rzeczy.
szybko wybić z głowy eskalację tego konfliktu ludziom, którzy tam są.
Przed chwilą powiedział pan...
Słyszeliśmy, że Łukaszenka ich instruuje, możecie sobie na to pozwolić, bo oni nie będą strzelać. Nie możemy na coś takiego sobie pozwolić, że inni
Nie, nie, nie.
Panie pośle,
będą wiedzieć, że my
Zaraz.
Są inne środki przemocy
nie będziemy strzelać. Gdyby to była granica
przepraszam,
bezpośredniego, które można stosować.
Izraela, to tak by to nie wyglądało.
przed chwilą pan powiedział...
Bierzmy przykład z państw poważnych, które naprawdę potrafią Samodzielnie swoją granicę obronić i
Przed chwilą pan powiedział, panie pośle, w poprzedniej turze, że konflikt z Białorusią sprowokowany został przez Polskę i że nic na tym Polska nie skorzystała. I w tej chwili mówi pan, że polskie wojsko powinno strzelać w kierunku ludzi znajdujących się na terenie
niepotrzebnie, nie.
Innego państwa.
Białorusi.
Tak. Ale oni w nas strzelają.
Jednocześnie te dwa poglądy, jednocześnie pan te dwa poglądy wyznaje?
Rzucają kamieniami.
Tak, no oczywiście.
Ale jest jakaś adekwatność stosowanych
Przecież jest oczywistym...
Panie redaktorze.
środków. No jak ktoś rzuca kamieniami, to pan by chciał do niego strzelić z karabinu.
Nie, ale ja jestem ciekaw, jak...
Ja wiem, że Konfederacja sobie robi teraz turnieje
Oczywiście, że tak. No, to my...
Na co w tym złego akurat, że robią
strzeleckie i byście do wszystkich strzelali, super, tak?
Na tym polega eskalacja konfliktu, tak?
turnieje strzeleckie? No to akurat umiejętność posługiwania bronią jest bardzo ważna,
To
Panie
ale
Jeśli oni
proszę też
pośle,
nam ścinają słupek, to na granicy możemy zrobić większą krzywdę.
komentarze poczytać o sprawie w Stanach Zjednoczonych dotyczących Kyle'a Rittenberga.
jeśli na tym polega eskalacja konfliktu, to przecież całość tych prowokacji ma tylko jeden cel: spowodować, żeby takie strzały padły ze strony Polski.
Na tym polega eskalacja i na tym...
Więc pan by chciał się poddać tej prowokacji?
To chyba Clausewitz był albo któryś z teoretyków wojny, który przewrotnie powiedział, że odpowiedzialność za wojnę ponosi nie napadający, tylko napadnięty, że swoją słabością sprowokował do
No tak, jesteśmy winni.
nie, ale
ataku. W związku z tym
Tak, ja wiem, a spódniczki krótkie
taka reakcja wywołałaby skutki
nasza bierna reakcja,
prowokują do gwałtów. To jest taka
międzynarodowe na tyle
Panie
sama
poważne, że
pośle,
logika.
ale poczekajcie, no będziecie mówili w
doszłoby do konfliktu.
Dobromir Sośnierz.
swojej kolejności. Nasza bierność, która pozwala innym na bezkarne atakowanie naszych funkcjonariuszy, to jest zaproszenie do testowania naszej cierpliwości. Jeśli ta siła tam będzie i tak musiała być użyta, ta siła będzie tak i tak, pozwoli dokończyć.
Panie pośle, ja mam tylko jedno pytanie. Czy pan się zgadza z tym?
Ta siła i tak tam będzie musiała być użyta prędzej czy później, tylko im później, tym większa. Jeśli na wczesnym etapie pokażemy, że dajemy w zęby każdemu, kto podnosi rękę na naszą granicę, to nie doczekamy się eskalacji.
Panie pośle,
My czekamy, aż będzie za późno.
czy pan się zgadza z tym, że to, co robi w tej chwili Białoruś i Federacja Rosyjska, to prowokacja skierowana przeciwko państwu polskiemu, czy nie?
Jeśli chodzi o to, co wcześniej pan pytał, jeśli o to, co pan wcześniej pytał, że ten konflikt niepotrzebnie wdaliśmy aż w takim stopniu jako państwo frontowe przyjmujące rząd na uchodźstwie na swoim terenie, to prawda, ale niezależnie od tego, czy się słusznie wdaliśmy, czy nie, to teraz jesteśmy w momencie, w którym musimy pokazać, że
To się nie klei, panie pośle.
Panie pośle, czy pan się zgadza z tym, że te działania względem państwa polskiego są prowokacją ze strony służb Federacji Rosyjskiej i Białorusi?
to my ten konflikt wygramy. Tak, mają pokazać naszą słabość i bezradność.
To do czego to jest prowokacja?
Pokazać naszą słabość i bezradność.
Do czego prowokuje państwo polskie, państwo białoruskie, jego służby i Federacji Rosyjskiej?
Ma pokazać naszą słabość i bezradność.
Nie.
Właśnie to, że nie...
Do czego prowokuje?
Do tego właśnie, żebyśmy stali, dali się obrzucać i dali wywracać swoje słupki graniczne.
Do czego? Czyli nie prowokuje pańskim zdaniem do tego, nie prowokuje, panie pośle, do tego.
Żebyśmy pokazali jako państwo bezradne, niepoważne, w dodatku, które nie potrafi samo zakończyć, które samo nie potrafi zakończyć swoje...
Panie pośle, a pan myśli trochę do przodu, parę kroków do przodu. Jak my będziemy strzelać w kierunku granicy białoruskiej, to co zrobi wtedy Łukaszenka?
Ale pani nie przerywa, pani dostanie pani głos, to pani będzie mówić.
Czy on nie ma czołgów, czy on też nie ma karabinów?
No to tak samo myśleli Ukraińcy, to tak samo myśleli Ukraińcy, to tak samo myśleli Ukraińcy, kiedy zielone ludziki zaczęły im odbierać Krym, no i stracili prowincję.
Czy naprawdę pan w ogóle nie klei się to panu?
I
Mamy
Ja bym jedno zdanie wyjaśnienia,
dlatego, że nie strzelali na Krymie, to stracili też Donbas i Ługańsk,
Marek Suski.
ponieważ
tak?
Zielone ludziki były na
I właśnie dlatego, że nie
Marek Suski, bardzo proszę.
szanowni
terenie Ukrainy.
zareagowali odpowiednio stanowczo na
Państwo, panie
Marek Suski, bardzo proszę.
odpowiednio wczesnym etapie.
pośle, pan nie ma pewnych informacji.
Nie możemy wzywać do używania broni.
Marek Suski, bardzo proszę.
Ale możemy, no po to jest wojsko, żeby używać broni, na litość boską.
My wizytowaliśmy służby graniczne.
Jak ktoś atakuje granicę, to właśnie po to jest wojsko. Jak nie, to dajmy im kredki zamiast
Panie pośle,
Jakby pan
karabinów, będzie taniej.
Marek Suski.
pozwoli wyjaśnić.